Broni nie złożę, munduru nie zdejmę. Tak mi dopomóż Bóg. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, te słowa majora Henryka Dobrzańskiego, Hubala, to symbol niezłomnej walki, jaką podejmowali polscy bohaterowie. Walczyli dla nas, byśmy my dzisiaj mogli cieszyć się wolnością. Jestem dumny, widząc Państwa tak licznie zgromadzonych tuż przed Narodowym Świętem Niepodległości. To najlepszy dowód na to, że chcemy być razem w ważnych chwilach. Oni walczyli bronią w czasach próby, a my mamy obowiązek uczcić ich ofiarę naszą codzienną pracą. Dzisiaj najlepszym hołdem jest rzetelne zaangażowanie dla naszej ojczyzny, na rzecz wolnej Polski. To także codzienna praca dla naszego powiatu, miast i gmin. Szanowni Państwo, takie widowisko nie powstałoby, gdyby nie ogromna pasja i zaangażowanie wielu ludzi. Dziękuję wszystkim, którzy pracowali nad organizacją te i techniczną oprawą tego wydarzenia. Firmie W I R z Chełmna za auta historyczne, Lęborskiemu Batalionowi Zmechanizowanemu imienia generała Jerzego Jastrzębskiego i jego dowódcy pułkownikowi Michałowi Michalskiemu. Dziękuję naszym partnerom, burmistrzowi miasta Lębork i wójtowi gminy Cewice za wsparcie, a zarządowi Spółdzielni Mieszkaniowej za gościnę w tym miejscu. Wielkie podziękowania również kieruję dla druhów z O S P Łebunia, nie tylko za zabezpieczenie tej imprezy, ale także za grochówkę, którą będziemy mogli wszyscy spróbować. Przede wszystkim serdeczne, serdecznie dziękuję autorowi inscenizacji i reżyserowi panu Jerzemu Haniszowi i wszystkim aktorom. Firmie Amicus Militarni Lębork za przygotowanie tej inscenizacji. Życzę Państwu niezapomnianych wrażeń i już teraz zapraszam na kolejne wydarzenia związane ze Świętem Niepodległości w Lęborku i naszych gminach. Dziękuję i do zobaczenia.
Dzisiejsze nasze historyczne spotkanie zaczniemy od pokazu ułańskiego pod tytułem Fantazja Ułańska. Na pewno Państwo spotkali się z tym określeniem. Ta fantazja ułańska dotyczy zawsze takich czynów ponadprzeciętnych, niebywałych. Ot tak w głowie coś zaświtało i zostało to szybko zrealizowane. A koledzy rozpoczną od mini musztry zespołowej.
Proszę Państwa, kawaleria na szczeblu sekcji, plutonu, szwadronu, pułku zawsze rozpoczynała swoje szkolenie od zgrania zespołowego. Jest to musztra zespołowa, w której musieli sami zgrać ruchy, poznać się, tak i również konie, które brały w tym udział, nie mogły czuć do siebie tak zwanej końskiej antypatii. I temu służyło to zespołowe szkolenie. Równy krok, zmiana szyku. Jazda dwójkami nie był regulaminowym sposobem poruszania się kawalerii, ale czasami ze względu na szerokość trotuaru musiano realizować tą formę poruszania się. Generalnie szykiem w kawalerii był szyk trójkowy. Tak samo jeszcze następnym szykiem jest po jednemu, komenda pada, marsz, więc poruszają się jeden za drugim. Z uwagi na wąskie ścieżki, którymi nie sposób poruszać się taką otwartością sekcji lub też plutonu kawalerii. Dowódca prowadzący podaje rozkazy pozostałym podwładnym, w jakim kierunku mają i w jakim tempie się przemieszczać. Typowe, typowa rozeta. Ułani dzielą się, jadą teraz po jednemu, jeden za drugim, by za chwilę połączyć się w jeden zwarty oddział. Trening, trening i jeszcze raz trening. Padła komenda, oddział w prawo, lewo, więc powtórzyli tą samą czynność. Komenda rozluźnij szyk, czyli zwiększają odległości między końmi. Jest to następna komenda, którą podał prowadzący dowódca.
I następna jest po jednemu marsz, czyli muszą wejść w przenikaniu, by nie przeszkadzać jeden drugiemu, ale żeby zachować formę i wykonać rozkaz dowódcy. Komenda dwójki twórz. Muszą szybko zajść jeden za drugiego, by sprawnie wykonać tą komendę. Komenda trójki twórz jest to podstawowy szyk w kawalerii i takim szykiem się właśnie porusza konnica. Ostatni jeździec zamykający nie ma bocznych, więc on sam zamyka kolumnę, która przemieszcza się. Te ćwiczenia, które Państwo widzą, były codziennością szkolenia kawalerzystów. To by się poznać. Poznać swój temperament, poznać swój strach, swoje obawy, a jeżeli takowe są, to żeby też to wszystko zniknęło.
One mają ogony. No, ogony koniki mają, tak. Tutaj mają one. Grzywy. No. O, idzie tu koń. Ale duże konie.
A nagrodą wysiłku wielkiego spoceni, zmęczeni żołnierze tak po cichu liczą na nagrodę od dowódcy. A gwieździsty jest tym pierwszym elementem pochwały, a może nagany. Zmęczone ciała, spragnione, próbują lekko złagodzić ten ból uderzenia siodeł, zmęczone siedzenia. I oczywiście woda, którą tam przygotował dowódca, lekko osolona, by zyskać trochę minerałów. Ale czy tak jest naprawdę, to tylko wiedzą ułani, bo to jest ta ułańska właśnie fantazja.
A czy można spacerować w ogóle na ziemi? No można. A czy można spacerować po koniach? No to jest problem. Ale czy rzecz nie, nie do osiągnięcia? Możliwe, że jest w zasięgu dłoni. Dowódca w szyku po jednemu. Za mną. Komenda stawaj w lewo. No i czyż mamy tą fantazję ułańską, o której mówiłem wcześniej? Czy można spacerować po koniach? No chyba można. Proszę bardzo. Gorące brawa. Dowódca nie ma strachu. No, czy teraz da radę? Dał, koń ładnie odbiegł. Dowódca oddziału, jak zwykle, na wysokości zadania, na zadach końskich, po prostu przespacerował się. A jak z białą bronią, panie poruczniku? Czy my umiemy władać? Bo my z ziemi potrafimy to robić. Uczyliśmy się kiedyś. Ale czy koń, jak dodamy, zrozumie moją intencję i zrozumie tego, czego się uczyłem? Przekonajmy się, cięcie łus było jedną z podstawowych technik władania białą bronią. A tą białą bronią była szabla i lanca. Lanca w zasadzie w dłoniach polskich kawalerzystów, wcześniej ułanów, była bardzo morderczą bronią. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku lance nie były używane. One zostały w taborach, bo były zbyt archaiczną bronią, by móc skutecznie walczyć z tak dobrze zorganizowanym przeciwnikiem. Ale nauka jej była do samego końca w regulaminie kawaleryjskim. Cięcie szablą na porządku dziennym, ponieważ przewidywano, Generalnie w szwadronach czy w pułkach kawalerii na terenie jednostek ćwiczono, ustawiając łozy, bo to się łoza nazywa, w specjalnych stojakach. Tutaj, żebyśmy podtrzymywali, podtrzymywali ducha fantazji ułańskiej, koledzy, którzy też jeżdżą, też tną, będą tymi stojakami. A trzeba naprawdę zaufać bardzo mocno koledze, który tnie, by ta szabla, a zapewniam, że jest bardzo ostra, nie trafiła w sposób niewłaściwy i żeby skutecznie ściąć cel, czyli trzymane w dłoniach łozy. Koledzy muszą przyklęknąć z uwagi na to, że przy wysokości, którą mają, no mógłby ten cios być trochę nieprzyjemny dla trzymającego. Dowódca przymierza się, jeszcze nie tnie, ustawia konia, by nie odskoczył i w linii prostej dokonał tego zadania. Cięcia są różne, z góry tnij, od ucha, z góry lub też z dołu. To jest cięcie z dołu, cięcie z boku i cięcie z dołu. Czyli dwa razy cięcia były zastosowane przez kawalerzystę. Skuteczne cięcia, również atakowanie szablą, zbieranie pierścieni. To było atakowanie na wprost, to była nauka celnego kłucia przeciwnika. Zobaczcie, jakim pełnym galopem idzie jeździec. I wyrzucenie kółek dających znak, że ćwiczenie zostało wykonane poprawnie. I sławna lanca. Kawalerzysta pokaże, jak można operować lancą, jak to się mówi, robić lancą. Zobaczcie, w jakim tempie, jak ta broń jest bardzo skuteczna. I teraz zobaczcie, co on wyprawia. Bardzo silnie odstrasza przeciwnika, ale jeszcze w zanadrzu ma jeszcze jedną rzecz, którą jeszcze nie otworzył.
Czyli będzie pełen młyniec nad głową, gdzie wchodząc w gąszcz walczących stron szybko może wyrąbać ogromną przestrzeń. A naprawdę lanca ma swoje zalety. Bardzo jest ostra zakończona, trafiający czubek potrafi dużo krzywdy zrobić. I pełen młyniec lancą nad głową. Może rozproszyć walczących, utorować drogę swoim kolegom. No i atakowanie lancą pierścieni, podobnie jak szablą, ale lanca jest o wiele dłuższa, więc ten cel troszeczkę jest bardziej odległy niż przy szabli. I w pełnym rozwinięciu. Czy tak pójdzie? Proszę bardzo. I teraz proszę wyobrazić sobie to pchnięcie lancą. Bez pardonu, bez zatrzymania się. Nieważne. Jest tylko jeden przejazd. Albo przetrwam, przeżyję, albo nie. Zginę śmiercią ułana. I ponowny atak lancą na kółka. Tak samo kółka są na specjalnych stojakach. Tutaj, zobaczcie, przemienne i stópką, i przodem lancy można również grotem zbierać pierścienie. Stópka również jest zaostrzona, więc dwustronność operacyjna lancy jest naprawdę bardzo ważna. I te ćwiczenia trwały do skutku. I stópka, i grot, i grot, i celne uderzenia. To są podstawowe ćwiczenia, ale grupowa jazda konna to jest dopiero majstersztyk i przedsmak tej właśnie fantazji ułańskiej. Jazda na jednym koniu, jazda trzech na dwóch koniach, a ktoś za nogami gdzieś tam wiszący. To są właśnie te drobne elementy tej pasji, do wyszkolenia. A obecny oddział z Gródka również przejęcie tradycji szesnastego Pułku Ułanów Wielkopolskich. No i tu obserwujmy, bo tu jest taki ciekawy moment, w którym kolega jadący z tyłu, tak se jadą na motocyklu, teraz jeden się trzyma drugiego, tak jak normalnie. Ale być może fantazja ułańska gdzieś tam wzniesie się ponad to spokojne, tą lajtową przejażdżkę.
Koń, proszę zwrócić uwagę, drugi jeździec siedzi na, siedzi na, jak gdyby na nadnerczach końskich. Jest to bardzo czułe miejsce, więc koń musi być dobrze do tego przygotowany, że ciężar jest jak gdyby przeniesiony bardziej do tyłu. No i fantazja ułańska, ta tradycyjna. I zobaczymy, czy się puści całkowicie też. No jest, proszę bardzo, brawa! Gorące, gorące brawa. Rozgrzejmy wszystkich tutaj, siebie samych. Nieistotna jest pogoda, nieistotna jest mrzawka, ale ta fantazja ułańska, która nosi nas, bardzo mocno rozgrzewa ducha, rozgrzewa dłonie. Właśnie tacy są. Panie poruczniku, skończyliśmy już naszą prezentację. Ten pan, który chodzi i tam macha tymi dłońmi, to jest Hubert Lemańczyk, prezes Stowarzyszenia Jeździeckiego Czarnej Podkowy imienia szesnastego Pułku Ułanów Wielkopolskich, założyciel, a dowódca prowadzący to jego syn Wojtek Lemańczyk. Wojtku, jakbyś podjechał bliżej, ja bym z przyjemnością dał mikrofon, byście powiedzieli parę słów, szybko imię i nazwisko. Dla mnie to jest bardzo przyjemne to robić, bo nikt nie jest bezimienny. Każdy odgrywa jakąś swoją ważną rolę. Pozwolicie Państwo, że tak zrobię, bo są godni tego. Czy Państwu się podobał ten pokaz? Wiedziałem, że w Lęborku można liczyć na aplauz. Ja potem będę miał jeszcze swoją chwilę, żeby do Państwa opowiedzieć, ale to za chwileczkę rozpoczniemy naszą główną opowieść.
Wojciech Lemańczyk, Czarna Podkowa, Gródek.
Jakub Wiśniewski, Czarna Podkowa, Gródek.
Piotr Majkowski, Czarna Podkowa, Gródek.
Mateusz Szamrowicz, Czarna Podkowa, Gródek.
Tadeusz Matusiak, Czarna Podkowa, Gródek.
Jakub Urman, Czarna Podkowa, Gródek.
Marcin Petr w barwach ósmego Pułku Strzelców Konnych z Chełmna.
Zygfryd Popa w barwach szesnastego i ósmego Pułku Strzelców Konnych.
Kacper Szymański, Czarna Podkowa Gródek.
Maciej Majkowski, Czarna Podkowa Gródek.
I Hubert Lemańczyk, prezes Czarnej Podkowy Gródek. Dziękujemy.
No proszę Państwa, prezes już ma swój fan klub.